Żeby zrobić cztery jeden, będę musiał wzór z tablic zapisać w postaci pasującej do warunków zadania. Tu mówimy o obserwatorze B, więc częstotliwość przez niego odbieraną oznaczę F B. Częstotliwość źródła to F zero. Takie oznaczenie narzucili i takiego będę używał. Ono mi nie przeszkadza. Szybkość dźwięku i szybkość dźwięku. Tu mamy plus minus szybkość obserwatora, ale obserwator się nie rusza, więc tego wyrazu nie będzie. Tu jest plus minus szybkość źródła, którą oznaczę V zero, żeby ta notacja była spójna. I teraz pytanie, co wybrać? Plus czy minus? Tu trzeba skorzystać z autopsji. Każdy bezdomny mieszkający pod mostem w pobliżu przejazdu kolejowego wie, że gdy pociąg gwiżdżąc zbliża się, to odbierana częstotliwość jest wyższa, a gdy się oddala, jest niższa. To jest bezdomny, to jest gwiżdżący pociąg i on się oddala. Ten bezdomny wie, że będzie odbierał niższą częstotliwość. Dlatego wybierze tu plus. No bo to jest w mianowniku. Podzielę przez więcej, wyjdzie mniej. Mając wzór opisujący tę sytuację, mogę wybrać P czy F. Obserwator B słyszy dźwięk syreny o częstotliwości mniejszej od F zero, o tym mówiłem. To nie wynika z tablic, to wynika z bezdomności. Gdy ambulans oddala się od obserwatora B i jednocześnie zwalnia, to B słyszy dźwięk o rosnącej częstotliwości. Jeśli zwalnia, to to maleje, a w takim razie cały ułamek rośnie. F zero będzie mnożone razy liczbę owszem mniejszą niż jeden, ale coraz to bliższą jedynki. Gdy ten ambulans się zatrzyma, to to zniknie i F O P będzie równe F zero razy V przez V, czyli razy jeden, czyli F zero. Wybieram, że prawda. Gdy ambulans oddala się od obserwatora B i jednocześnie przyspiesza, to B słyszy dźwięk o malejącej częstotliwości. To jest odwrócenie sytuacji opisanej w poprzednim zdaniu, więc mogę, nie zastanawiając się nad tym zbyt głęboko, wybrać, że prawda. Skoro hamowanie dawało rosnącą częstotliwość, to pewnie zwalnianie da malejącą. Można się upewnić, zerkając na wzór. Jeśli będzie przyspieszał, to będzie rosło to. Ten ułamek będzie miał coraz większy mianownik, co przy stałym liczniku będzie oznaczało, że ten ułamek będzie coraz mniejszy. Będę mnożył tą stałą F zero razy coraz mniej. Będzie wychodzić coraz mniej. cztery dwa skurwysyny podały mi stosunek długości fali, dobrze wiedząc, że w tablicach dają mi wzory na częstotliwość. W efekcie będę musiał zrobić jedno trywialne przekształcenie. Przejść od stosunku lambd do stosunku częstotliwości. Korzystam z tego, że w siódmej klasie tak było. Szybkość to droga przez czas.
W przypadku propagującej fali taką szczególną drogą, którą fala może pokonać, jest droga równa jednej długości fali. No i to się odbywa w czasie jednego okresu, a jeden przez t to f. To zdaje się zabiera miejsce w tablicach, jak widać niepotrzebnie. Wyrażam lambda przez f. To będzie v przez f. No i idę z tym tutaj. Lambda b do lambda a. To będzie v przez F B przez V przez, dużo tego przez F A. V się skróci i będę miał F A przez F B. Dobra, mam stosunek częstotliwości, to jest jeden przecinek dwa. Mam jedną z tych częstotliwości, F B, to zapiszę jeszcze wzór na częstotliwość, jaką odbiera obserwator A. To będzie ten sam wzór, tylko że tu będzie minus. I znowu ten minus wynika z bezdomności. Każdy bezdomny mieszkający pod mostem, będącym w pobliżu przejazdu kolejowego, wie, że jeśli gwiżdżący pociąg zbliża się do niego, to odbierana częstotliwość jest wyższa. Więc bezdomny dobierze tak znak tutaj, żeby wyszło możliwie dużo, ponieważ to jest w mianowniku, to będzie odejmował. To teraz pozbieram to wszystko do kupy. To wezmę, przepiszę. F A jest tu. F B jest tu. Skracam co mogę. Przepisuję, co się uchowało. Dobra, teraz zerkając na ten kawałek i ten kawałek, pomnożę obustronnie razy to tutaj. Będę miał jeden przecinek dwa razy to. jeden przecinek dwa razy V odjąć jeden przecinek dwa razy V zero równe to. Czego ja w ogóle szukam? Um, prędkość ambulansu, czyli źródła, czyli zero. Okej, dobra. To na lewo. zero przecinek dwa szybkość dźwięku to będzie to na prawo dwa przecinek dwa V zero. Stąd V zero to zero przecinek dwa przez dwa dwa V, czyli dwa przez dwadzieścia dwa, czyli jeden przez jedenaście. jedna jedenasta szybkości dźwięku. I tego nie mogę tak zostawić, to nie jest matura z matematyki. Nie mogę twierdzić, że szybkość tego ambulansu to dokładnie jedna jedenasta szybkości dźwięku. Znam wynik z dokładnością do dwóch cyfr znaczących, bo tu są dwie cyfry znaczące. Zresztą tu też. To jest trzydzieści jeden metrów na sekundę.
Albo sto dziesięć kilometrów na godzinę, ale nie zapiszę tego, bo mi się telewizor w komputerze skończył. Nie ma miejsca. Tu jeszcze opowiem wam taką historię. Jak sobie to liczyłem tak szybko na brudno, byle jak, wstępnie, to się pomyliłem, bo pomyliłem tych obserwatorów, bo uznałem, że obserwator A jest tu, a obserwator B jest tu. Dlaczego tak zrobiłem? Bo w Polsce pisze się od lewej do prawej i gdybym miał numerować takie kropki, to znaczy literkować, to A, B, po kolei. Dlaczego autorzy zadania zrobili takie skurwystwo i zamienili te punkty miejscami? Nie wiem, ale się domyślam.